Cześć, dzisiaj krótko o prokrastynacji, co to jest, kogo dotyczy i jak ja radzę sobie z tą złą cechą. Prokrastynacja, czyli odwlekanie podjęcia decyzji, ucieczka od podejmowania decyzji. Kogo dotyczy? Zarówno profesjonalistów, jak i osoby, które boją się podjąć odpowiedzialność za swoje decyzje. Jak ja sobie radzę? Przede wszystkim zawsze zastanawiam się, skąd wychodzi ta chęć, żeby odłożyć dane zadanie na później. Później zastanawiam się nad skutkami, jakie mi przyniesie odkładanie danej decyzji na później. Następnie kalendarzyk, wypisywanie rzeczy, które muszę zrobić w kolejnym dniu. Kolejny dzień, realizacja najważniejszych zadań na samym początku, później łatwiejsze. Jeżeli jest jakieś zadanie z dnia poprzedniego, je również realizuję na samym początku. Dla Ciebie, jeżeli na przykład odkładasz decyzję o podjęciu, że chcesz czytać więcej, idź do sklepu podczas zakupów, są regały z książkami, z wyprzedażami książek, weź książkę, przeczytaj kilka minut, kilka stron. Proste. Jeżeli odkładasz decyzję o podjęciu nauki angielskiego, włącz coś po angielsku, przeczytaj książkę po angielsku, zamów jakąś książkę po angielsku. W ten oto sposób twój mózg koduje sobie, że ciebie stać na to, żeby realizować dane zadania już teraz. Wydziela się hormon szczęścia, ty jesteś uśmiechnięty i realizujesz kolejne rzeczy. I gwarantuję ci, że po kilku tygodniach, może, może po kilku miesiącach, ale zawsze będziesz miał efekt taki, że będziesz chciał realizować te trudne zadania już na samym początku. Pozdrawiam.